Wzory skróconego mnożenia to absolutny pewniak maturalny, posłuchajcie. Mamy tutaj obliczyć, zobaczcie, mamy dwa a plus b do kwadratu, czyli to jest ten wzór a plus b do kwadratu. Mamy a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Czyli mamy tak dwa a do kwadratu, teraz dodać dwa a b, czyli dwa razy dwa a razy b i dodać b kwadrat, czyli tutaj mamy b kwadrat, minus. Otwieramy nawias, bo jest minus przed nawiasem, więc zmienią nam się znaki w środku. No to mamy tak, a kwadrat, teraz będzie minus dwa a b, dodać b kwadrat. Czyli mamy cztery a kwadrat plus cztery a b plus b kwadrat minus, otwieramy nawias i będzie cztery a kwadrat minus cztery a b plus b kwadrat. No i mamy minus przed nawiasem, to zmienią się znaki w środku. Czyli mamy minus cztery a kwadrat, dodać cztery a b minus b kwadrat. No to cztery a kwadrat i minus cztery a kwadrat, b kwadrat i minus b kwadrat się zredukują. To zostanie nam osiem a b, czyli będzie odpowiedź B. A sprawdźcie też mój pełny kurs krok po kroku od zera do matury, czy podstawowej, czy do rozszerzonej, czy do starej, czy nowej formuły, u mnie na profilu. Na pewno Wam się spodoba.